TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Jest z nami już Marcin Kowalski. Witam Cię, Marcin, w naszym studiu.
Witam serdecznie.
No i tak jak Twoich poprzedników, to na tym miejscu zapytam, jak w Twoich oczach wyglądało to spotkanie. No wynik mówi dużo, ale chciałem o Twoją opinię zapytać.
Tak, wynik mówi dużo, na pewno wszystko dobrze się skończyło, aczkolwiek ta pierwsza połowa na pewno nie była jakaś najlepsza w naszym wykonaniu, ale widać było, że przeciwnik odrobił zadanie domowe. Na pewno analizowali nas w tygodniu, analizowali to, jak graliśmy w poprzednim meczu i dosyć głęboko się cofnęli. Odcinali skrzydła, także no mieliśmy troszeczkę problemu, żeby jakieś tam akcje skonstruować. Na szczęście przełamaliśmy tą defensywę, Michał strzelił bramkę. Druga połowa zaczęła się rewelacyjnie i po tej bramce na 2-0 no myślę, że już powietrze zeszło z przeciwnika. Mieliśmy sporo przestrzeni na boisku i mogliśmy grać po prostu to, co lubimy.
Chociaż przed meczem na papierze, w zestawieniu wyjściowego składu Ruchu, Twoje nazwisko było ustawione jako lewy wahadłowy, to właściwie cały mecz spędziłeś w takiej roli, powiedzmy, no już skrzydłowego praktycznie, bo bardzo cały czas wysoko ustawiony i też brałeś czynny udział w tym rozbijaniu tego muru. Była chrapka na gola, były strzały, a skończyło się asystą.
No tak, skończyło się asystą, aczkolwiek no niedosyt jest, bo dostałem doskonałe podanie od Michała. Niestety akurat w momencie, kiedy chciałem przyjąć piłkę, chyba Kret wystawił główkę i <laughs> piłka trochę skoczyła. Śmieję się, bo zawsze jak ja gdzieś tam daję jakieś dobre podania, koledzy nie wykorzystają sytuacji, to mówię, że są złodziejami asyst. No dzisiaj tym złodziejem asyst byłem ja, tak więc tak to wyglądało. A co do tego, że byłem takim skrzydłowym, no szukaliśmy gdzieś tam przestrzeni, trzeba było tą grę rozszerzać, żeby po prostu przy tej skomasowanej takiej defensywie, przede wszystkim w tej pierwszej połowie, no mieć jakąś tam przestrzeń i móc coś skonstruować, żeby ten po prostu mur skruszyć.
Jeszcze kilka razy czytaliśmy w naszych mediach społecznościowych, kiedy podawany jest wyjściowy skład niebieskich, jest tam Kowalski, to są kibice, którzy typują, że jak jest Kowalski, to będzie karny. Polowałeś dzisiaj na jedenastkę?
No, dzisiaj za bardzo nie było okazji, tym bardziej jak zauważyłem, że Mokry próbował coś tam wymusić, dostał od razu żółtą, to ja już wtedy zdecydowanie nie chciałem tego robić, bo jestem zagrożony pauzą, mam 3 żółte kartki, więc jakby tego na pewno nie miałem w głowie, no aczkolwiek trochę tych karnych już mi się udało tutaj dla Ruchu wywalczyć i mam nadzieję, że będą kolejne.
No, wykorzystujesz swoje duże doświadczenie w tym temacie. A teraz już bardziej poważnie chciałem zapytać o Przed meczem widzieliście, jakimi wynikami kończyły się inne spotkania tej kolejki?
Znaczy się, jakieś tam sygnały do nas dochodziły, aczkolwiek jesteśmy nauczeni taką lekcją z poprzedniej rundy, gdzie graliśmy z Goczałkowicami. Tam też dochodziły do nas dobre wieści i zamiast skupić się na nas, to skupiliśmy się na tych wynikach i skończyło się to dla nas bardzo, bardzo niefajnie. Więc dzisiaj byliśmy w 100% skoncentrowani tylko i wyłącznie na tym, co my mamy zrobić na boisku. Po prostu, że mamy zgarnąć pełną pulę i dopiero wtedy możemy patrzeć, co tam się dzieje w tabeli. No, na pewno są to fajne wieści, że gdzieś tam powiększamy tą przewagę, aczkolwiek nie może nas to uśpić, bo jeszcze bardzo dużo batalii przed nami do stoczenia. Patrzymy tylko po prostu do przodu o tydzień, z tygodnia na tydzień, róbmy małe kroczki i mam nadzieję, że później na końcu będziemy mogli się wszyscy cieszyć z tego, na co czekamy, tak?
Marcin Kowalski powiedział wszystko. Jeszcze raz też gratulacje dla całej drużyny. Przekaż ode mnie tego zwycięstwa i myślę od naszych wszystkich widzów.
Dziękuję, przekażę.
Kończymy naszą dzisiejszą pracę, kończymy nasze pomeczowe studio, całą transmisję. Dziękujemy, że byliście z nami. Za tydzień Niebiescy zagrają w Gorzowie z Wartą, a na kolejną transmisję zapraszamy 27 marca, kiedy na Cichą przyjedzie MKS Kluczbork. A dzisiaj, zgodnie z planem, Ruch pokonał Fotohigienę Gać 4-0. Miłego wieczoru, przyjemnej niedzieli i do zobaczenia.